Cześć, to bardzo spontaniczny live. <laughs> Bardzo, bardzo skłoniły mnie do tego poranne moje refleksje. I no właśnie, nawet zaczęłam nagrywać, ale poczułam, że potrzebuję założyć koronę, którą jakiś czas temu stworzyłam, żeby rzeczywiście poczuć się tą królową albo poczuć tą energię. Temat jest ciekawy, w tym sensie dla mnie. On, <laughs> nie spodziewałam się, że będzie tak żywy w moim życiu. Natomiast jak składam sobie różne puzelki, to to, to było. Tylko dopiero teraz mi się to rozjaśnia. To jest mocno związane z Human Design, który pomaga mi spojrzeć na to, co było w moim życiu już od dawna, ale tak daje mi taki snop światła na to. Jak pierwszy raz zetknęłam się z Human Design i czytałam o moim, krzy- moim krzyżu inkarnacji, to jest chyba prawy coś z władzą w każdym razie, już nie powiem Ci, ale w każdym razie jak czytałam, ja mówię, władza? Ja mam coś z władzą? Z rządzeniem ludzi? Absolutnie nie. Ja mam taką tendencję, żeby nie było. Mam sobie, no całe życie było, słyszałam, że za bardzo dominuję i potrafię być autorytarna. Czułam mocno, że to jest z mojego manifestora. Natomiast czuję, że to jest jeszcze ta moja bramka, która sprawia, jaka jest misja w moim życiu. Właśnie główną bramkę w słońcu mam w bramie czterdziestej piątej. To jest bramka, w zależności od różnych ludzi, nazywana bramą władzy, władcy, albo królowej, albo szamanki. Szamanka mniej do mnie przemawia. Natomiast najbardziej przemawia do mnie królowa. I z tego, co jak ja rozumiem mój krzyż inkarnacji, jak ostatnio miałam sesję z Kamilą Miłkowską z Human Design, to moją misją właśnie jest tak jakby pokazywanie nowego, nowego podejścia do władzy, nowego podejścia do bycia królową, królem. E, witam każdą osobę, która tutaj mnie słucha, chociaż przez chwilę. E, w każdym razie bycie, e, <laughs> zauważyłam, że jak kogoś witam, to za chwilę ktoś znika. To jest bardzo ciekawe. E, także <laughs> to tak dla ciekawości. Natomiast I jak zaczęłam patrzeć, patrzeć szerzej na to właśnie, ja czuję, że w tym jest mega mądrość. Rzeczywiście ja mówię o życiu w zgodzie ze sobą. Mam drogowskazy na życie w zgodzie ze sobą. Czyli to o, tak naprawdę o byciu królową, królem swojego życia, po swojemu, według własnych zasad. Mówię głośno o słuchaniu siebie, o dbaniu o siebie. Dla mnie w pierwszej kolejności ja potrzebuję stać się królową swojego życia. Dzisiaj mi przyszło, że chodzi o to, żebym była królową luzu, królową na luzie. Na luzie to jest jedno z moich haseł, w lekkości i radości to kolejne rzeczy, które mi tak przyświecają. I królowa na luzie, czy królowa luzu, to już jest zupełnie inna bajka. I czuję, że jestem na dobrej drodze, dlatego że jak sobie pomyślę o tym, jak, jak w mojej nawet przestrzeni, przystań duszy, czy w moich na, na kręgach, czy w programie Odważ się być sobą, to ja czuję i to dostaję potwierdzone, że ja daję dużo swobody, że to każdy ma sam o sobie decydować, czyli każdy sam o sobie stanowić, każdy sam ma przyjąć odpowiedzialność za siebie, każdy sam ma przyjąć władzę nad sobą i nad tym, jak korzysta z, z, z tego mojego królestwa. O, patrząc, mówiąc tymi słowami, e, władza, król, jakkolwiek. E, tak się zastanawiałam, a czy jeszcze nie zastanawiałam, właśnie nawet teraz chcę się przyjrzeć temu, co to dla mnie być, znaczy być królową. Dla mnie, no właśnie to jest między innymi to stanowić o sobie. Ja w moim królestwie, czyli w mojej przestrzeni chciałabym, żeby każdy stanowił o sobie, żeby sam decydował. Jesteś na przykład moim subskrybentem. Na pewno zwróciłeś uwagę, że ja nie namawiam do bycia subskrybentem, to nie moja bajka. Ja tobie oddaję decyzję, czy ty chcesz subskrybować, czy nie. Czy chcesz mieć w jakiś sposób do czynienia z moją przestrzenią, czy nie. Ja raczej nawet kibicuję każdej osobie, która powie, jednak nie chcę cię słuchać. Dlatego, że w momencie, kiedy stanowisz o sobie i czujesz, że to nie jest dla ciebie przestrzeń, że to, co ja mówię, nie przemawia do ciebie, że to jest tylko, nie wiem, sztuczne tworzenie tłumu, czy być może mm, zacząłeś subskrybować ze względu na filmy o zwierzętach, które uwielbiam. Natomiast to nie jest docelowe, co będę przedstawiać. Jest jedną z rzeczy, które chcę pokazywać, boski świat natury, więc również rośliny, różne możliwości, różne ciekawości, ale ogólnie chcę przemawiać. To jest moja główna droga, przemawiać do serc, bycia taką autentyczną. I to też jest właśnie moja misja, taka bycie, bycie autentycznym w tym, co robię.
czyli bycie autentyczną królową. Przede wszystkim w swojej przestrzeni, podkreślam to mocno. Więc jeżeli subskrybujesz i, ma, i czujesz w którymś momencie, że to nie jest ta przestrzeń, to ja całą sobą będę Ci kibicowała, żebyś posłuchał siebie, zadbał o siebie i poszedł za tym, do czego cię woła serce. I to jest to, co bym, do czego bym zachęcała wszelkie osoby, które chcą być w mojej przestrzeni, do bycia swoim królem, królową swojej przestrzeni, do bycia królą, królową swojego życia, o całkowitym stanowieniu o sobie, za pójście z sobą bezkompromisowo w stu procentach. Ja się tego jeszcze cały czas uczę. Są momenty, kiedy jeszcze nie do końca siebie słucham, że jeszcze nie do końca jestem królową swojego życia. Ja też opowiadam o drodze. To jest coś, co jest też moim darem, dzielenie się swoim doświadczeniem. Więc na pewno będę się tutaj dzieliła, jak to jest u mnie. Na pewno podzielę się, bo dla mnie to jest przewrotne, ale ja też całe życie byłam służącą i służę, służę ludziom, ja się śmieję, specjalnie mówię to słowo, bo to słowo jest pejoratywne i najczęściej stawiające niżej. A ja chcę pokazywać, że służąca i królowa stoją na równi. Tak naprawdę królowa jest służącą, a służąca jest królową. Królowa służąca służy ludziom czy swojej przestrzeni, służąca jest królową swojego życia. I będę o tym na pewno nieraz do tego wracać, bo to jest temat, który mnie kręci, rajcuje, bo to jest coś, co pokazuje zupełnie inną stronę haseł, które są w jakiś sposób, um, mają jakieś znaczenie, a można to zupełnie inaczej do tego podejść. Bądź służącą dla innych, będąc jednocześnie królową. To jest właśnie sedno. Bądź królową i służ innym, żeby stali się królami swojego życia. Wow, to zupełnie inna bajka. I to jest coś, co mnie kręci. To takie poranne przemyślenia, to takie poranne iskierki. Ja będę temat jeszcze eksplorować, natomiast to takie wstępne zapowiadajki tego, co się może tutaj dziać. I jeszcze powiem Ci jedną rzecz na koniec. W związku z tym, że właśnie poczułam mocno, że coraz głośniej będę mówiła o byciu królową, to też i stanowieniu o sobie, więc to też dotyczy kanału. Był moment, że y, tak wstrzymywałam się ze sobą, żeby... Y, bo chodzi o to, że ja czasami nagrywam trzy cztery filmiki w ciągu dnia i tak rozkładałam je na różne dni. Poczułam, że nie, są takie dni, że ja nagrywam dużo i będę wrzucać, będę je, właśnie chodzi o to, że nie tyle wrzucać, ile pokazywać od razu publicznie. Niech się zadziewa.
Więc może być tak, że ja akurat na szczęście nie dostaję powiadomień, ale jak subskrybujesz, możesz dostać trzy cztery powiadomienia, że nagrany film, a potem tydzień, dwa, trzy, cisza. Bo tak, u mnie czasami jest, że potrzebuję, mam czasami taki przepływ, żeby się dzielić. Przyszła mi jeszcze jedna rzecz, to ostatnia taka inspiracja, inspiracja, takie dopowiedzenie tematu. Też mnie kręci, aczkolwiek jeszcze tego nie poruszam, temat systemu. To też jest rodzaj władzy. Ja czuję, że na temat systemu, podejścia do systemu, podejścia do władzy, no właśnie będę miała do powiedzenia. To będzie się rozkręcało, więc to też będę poruszać w ramach tematu bycia królową, królem swojego życia, swojej przestrzeni. Także wszystkiego dobrego i życzę Tobie, żebyś tak jak ja wkroczył, wkroczyła na drogę bycia królową albo królem swojego życia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Ciebie ciepło. Pa.